My jesteśmy w agroturystyce Żurawi Krzyk i spędzamy właśnie czas podczas projektu Wymiany Młodzieży. Jest to projekt trójstronny, uczestniczą w nim grupy polska, niemiecka i łotewska i projekt jest dofinansowany ze środków polsko-niemieckiej współpracy młodzieży. Jest to projekt głównie muzyczny, przyjechały trzy grupy orkiestr dętych. Wspólnie muzykujemy, gramy wspólne utwory, ćwiczymy, a w czasie wolnym prowadzimy gry i zabawy integracyjne. Ja uczestniczę w tej współpracy od początku, czyli od 2008 roku. 15 lat wspólnych wielu projektów, wspaniałych projektów, zarówno u nas w Łobzie, jak i tam u nich w Wiek. Mamy wspólną pasję, łączy nas miłość do muzyki i dlaczego tego nie wykorzystać? W sumie tak szczerze powiedziawszy, to dzięki tym projektom właśnie z tą orkiestrą zaczęłam się tak na poważnie uczyć języka niemieckiego i jestem absolwentką studiów filologicznych, filologii germańskiej.
W orkiestrze jestem od około 9 lat i jeżeli chodzi o projekty z orkiestrą z Wiek, nie mogłabym zliczyć, w ilu już uczestniczyłam. Zawsze staram się ambitnie podchodzić pod te projekty, staram się dawać z siebie wszystko na każdej próbie i uważam, że orkiestra z Wiek jest świetnym dla nas partnerem.
Pamiętam małe białe miasto w ostrym świetle dnia. Południe puste, wypalone w słońcu aż do dna. Leniwy czas uliczką tą prowadził nas.
Kafejka i chłodne wino.
Tak naprawdę to mój był pierwszy wyjazd do nich, do Wiek. I pierwszy wyjazd, gdzie pojechałam, to był Wiek i mieszkałam w stajence. Jak pojechałam na stajenkę, to po prostu jak zobaczyłam, że mieszkamy tu, z jednej strony byłam zadowolona, ale z drugiej taka zaskoczona, dlaczego w stajence, a nie mamy jakichś, nie wiem, łóżek? Ale weszliśmy do tej stajenki, patrzymy, jest luksus, łóżeczka, materace, jakieś półeczki, więc było bardzo przyjemnie. Troszeczkę czuć było jeszcze tych koni, tak mi się wydaje, ale muszę powiedzieć, że to była naprawdę fajna podróż.
Zorba i ty, wszystko w pustkę odpłynęło, wino i ty, to co było już minęło. Zorba i ty, słońce miłość wypaliło na wspomnienia.
Myślę, że projektem, który najbardziej mi utkwił w pamięci, a przede wszystkim najbardziej otworzył mi oczy, był projekt trójstronny z Białorusinami w 2018 roku. Jechaliśmy wtedy na Rugię razem z naszą zaprzyjaźnioną orkiestrą z Białorusi. Dla nas, Polaków, nie była to żadna nowość, było to właściwie oczywiste. My praktycznie co roku jeździmy na Rugię tak w okresie, tak na przełomie czerwca i lipca. Natomiast wtedy pierwszy raz jechaliśmy właśnie z tą orkiestrą z Białorusi i byłam w szoku, jak ja zauważyłam, jak ci wszyscy ludzie się dziwią, bo oni byli po prostu <laughs> tego nie mogli zrozumieć, że przekraczamy granicę polsko-niemiecką i nikt od nich nie chce paszportu, nikt ich nie sprawdza. Oni byli w szoku, że my już jesteśmy w Niemczech.
Od 2014 roku zaczęłam również być tłumaczem podczas naszych projektów. I zawsze jak przyjeżdża do nas grupa z Wiek albo jak my jedziemy do nich, ja jestem odpowiedzialna właśnie za ten kontakt, za relacje pomiędzy tutaj, że tak powiem, szefami naszych zespołów, cała dokumentacja, bo no to wiadomo, to jest projekt, to są zewnętrzne pieniądze, to musi być masa papierologii.
Z orkiestrą z Wiek współpracujemy dosyć bardzo długo. Na Rugi byłem około jakoś 2, 3, 4 razy. No bardzo fajnie jest z nimi się integrować, rozmawiać, że tak powiem, oprócz grania na instrumentach dętych to jeszcze, nie wiem, zdarzy się, że w koszykówkę, w siatkówkę, w piłkę nożną pogramy. No różnie, nie wiem, pogadamy, pośmiejemy się.
Zawsze byłem jakby chętny do współpracowania z Niemcami na przykład. Często grałem z nimi razem na próbach, mimo to, że nie były to próby takie łączone naszych dwóch orkiestr, ale bardzo jakby mi na tym zależało i dyrygent się zawsze zgadzał. Ogólnie no to na tych projektach bardzo się rozwijamy muzycznie, gramy jakby, oni grają nasze polskie utwory, my gramy ich niemieckie utwory i często na przykład jak zaczynałem przygodę w swojej orkiestrze i mieliśmy projekt właśnie z orkiestrą z Wiek, to na każdym projekcie były mecze piłki nożnej i zawsze się cieszyliśmy, kiedy udało się strzelić parę bramek. Nieważne jaki był wynik, zawsze się jakby cieszyliśmy z tego, że mogliśmy z nimi pograć, pointegrować.
Piątkowe mecze piłki nożnej. I na jednym z tych meczy właśnie mijałam się z kolegą z orkiestry z Wiek. Ja jestem trębaczką, ten chłopak też był trębaczem, miał taką piękną koszulkę, na której była przedstawiona ewolucja człowieka, a na końcu taki wygięty trębacz, jako ten najlepszy z najlepszych. No i powiedziałam mu tylko dwa słowa: fajna koszulka. Chłopak podziękował, odszedł ode mnie i tyle było z tego. W niedzielę najpierw orkiestra z Wiek zagrała koncert, później my graliśmy koncert po nich. Ja już się szykowałam na scenie, rozkładałam sobie pulpit, nuty i podszedł do mnie ten chłopak i spytał się, czy to mi się podobała tak bardzo ta koszulka. Odpowiedziałam, że tak, to ja, i powiedział mi, że ta koszulka leży za sceną na skrzynce, jest wyprana i to jest prezent dla mnie od niego. Później trzeba było oczywiście znaleźć tego kawalera gdzieś tam przez portale społecznościowe. No to przyznam się nieskromnie, poszłam do gabinetu dyrektora, ukradłam listy uczestników, spisałam sobie nazwiska mniej więcej chłopaków, którzy byli w tym wieku, jak tamten. I później co? No Facebook i scrollowanie. Ale znalazłam, nawiązałam z nim kontakt.
Och, das ist eigentlich immer sehr schön herzukommen. Das ist so ein Highlight des ganzen Jahres. Man freut sich drauf, man kommt her, man sieht bekannte Gesichter. Ich bin schon ein paar Jahre dabei und es ist einfach so nach Hause kommen. Man kennt das alles. Es ist einfach ein schönes Gefühl. Auf die Schnelle fällt mir ganz besonders das Projekt im letzten Jahr ein, weil da waren bei den Konzerten in der Turnhalle sehr schöne Titel bei. Es waren ganz viele unterschiedliche Orchester dabei. Es war einfach schön, von allen möglichen Kulturen mal was mitzubekommen, genau. Das ist einfach, gerade wenn man Musik zusammen macht, ist das so schön zu sehen, dass man vielleicht nicht sprachlich alles sich komplett versteht, aber man legt die Notenblätter hin und egal, jeder kann die Noten spielen. Wir machen nachher noch Konzert gemeinsam. Es funktioniert einfach, teilweise sogar ohne Worte. Es ist so schön, einfach gemeinsam diese Musik zu machen und Titel von den anderen Orchestern zu lernen und die Kulturen dann auch dadurch kennenzulernen, das macht einfach Spaß.
Also ich glaube, das Projekt, das mir bis jetzt am besten gefallen hat, war das letztes Jahr. Einfach weil da schon so viel oder weil die Stücke so vielseitig waren, die wir gespielt haben, oder auch das, was andere gespielt haben. Die Freundschaft, das ist wirklich beeindruckend. Wir sehen uns ja nur zweimal im Jahr und trotzdem besteht diese Freundschaft zwischen uns und dass man sich auch verständigen kann, ohne die Sprache zu verstehen, finde ich sehr cool. Also ich glaube, das, was ich bis jetzt am coolsten fand, war, als ich das allererste Mal mit in Polen war. Da war ich noch die Jüngste mit einer Freundin von mir und dann sind wir hier auf dem Hof immer rumgelaufen und fanden das ganz cool und mit den ganzen Orten, die man hier auch erkunden kann.
Ich heiße Helene Brütgam. Ich bin seit 2013 im Orchester und ich spiele Flügelhorn. Seit 5 Jahren. Auch das letzte, weil da waren relativ viele unterschiedliche Länder auch dabei und dann konnte man vieles mitbekommen, was andere spielen. Ja, eigentlich ist es eigentlich jedes Jahr <laughs> was Lustiges immer, mit seinen Freunden auf den Zimmern schlafen und jeden Tag was zusammen machen, die ganzen neuen Lieder und sowas alles, ja. Also am meisten mitbekommen habe ich von Polen und ja, die Kulturen, das Essen und sowas alles ist halt alles anders als bei uns.
Also ich bin Julius, bin 13 Jahre alt. Ich spiele Schlagzeug. Seit Polen komme ich seit 3 Jahren und im Orchester bin ich 5 Jahre. Ich fand das letztes Jahr cool, weil da hatten wir 75 Jahre Łobez und da konnte man halt alle, ja, Länder und so sehen, die ganzen Kulturen. Ja, man kann mit den ganzen Ländern Freundschaften schließen und ja, also enge habe ich noch nicht, aber schon so die über Länder gehen schon.
Also ich bin Johann Kellermann, bin 11 Jahre und bin seit 2020 in der Blasmusik und ich war bis jetzt zweimal in Polen. Es war sehr schön, mit den anderen zu musizieren, auch mit den anderen Ländern, die man jetzt sozusagen nicht kennt. Ich würde gerne Kalawarie lernen, weil das kann ich noch nicht so gut.
Helmut Linke ist mein Name, 66 Jahre und dieses Jahr 30 Jahre und seit 27 Jahren praktisch der musikalische Leiter hier. 20 Orchester und Big Bands und was nicht alles da. Es waren ganz viele Gäste da und ja, wir haben so viele Musiker kennengelernt, Und wir waren auch beeindruckt von den Serben natürlich, die kleinen oder die mongolischen Reiter auf dem Pferd, das war natürlich auch was ganz Besonderes. Und also es gibt auch so eine serbische Big Band, es gibt, also es ist einfach Wahnsinn, diese musikalische Vielfalt. Und ja, wir haben unsere Musik mit Freude gemacht. Ich glaube, das ist dann auch immer unser Beitrag dazu. Ja, und dann, wie gesagt, mit Darek zusammen, mit dem wir die Projekte vorbereiten, der uns da auch ein bisschen geholfen hat, weil es nicht so einfach ist. Auch nochmal ein Dankeschön. Ja, ich weiß, wir haben 2007 uns das erste Mal gesehen und da war ich sogar noch als stellvertretender Bürgermeister dabei, wie wir das unterzeichnet haben, die Partnerschaft zwischen den Städten. Und ich muss sagen, gehalten hat die Partnerschaft zwischen den Orchestern und da sind wir ganz stolz drauf. Und solange wir können, Darek, die Musik, die hält uns jung.
Мы участвуем в проекте, международном проекте, где участвуют три страны. Это Польша, Германия и Латвия. Надо сказать, что эти очень интересные проекты направлены на то, чтобы наша молодежь могла бы общаться, интегрироваться, чтобы находить общий язык и также на то, чтобы находить такие возможности общения и общего такого дела делать, да, это и пробы оркестра, это и общие концерты, это очень-очень хорошо для такого общения. Надо сказать, что сегодня мы на втором проекте. Первый проект был в прошлом году, это в 2022 году мы здесь все встречались. И в этом году мы с большой радостью опять здесь, в Łobez'е. И потом следующая часть проекта, третья часть, будет в Германии, в городе Вик. Это большой интерес у нас в этом проекте. И мы готовимся к этому проекту, готовится молодежь, смотрит также информацию о исторических каких-то событиях в этих странах, и, может, и в конкретных этих городах.
Так что к этим проектам мы готовимся. Надо сказать большое спасибо также Дариушу Ледиону, директору Дома культуры города Łobez, который фанатично работает над тем, чтобы подготовить эти проекты, чтобы их реализовать, чтобы организовать эту всю логистику мероприятий. Так что wielka brawa panu Dariuszu.
Gmina Wik i Orkiestra Dęta z Wik to jest nasz najlepszy partner. Z tym partnerem zrealizowaliśmy najwięcej projektów, bo ponad 50. Ta współpraca trwa już 15 lat. Jesteśmy wszyscy zadowoleni i nadal mamy pomysły na to, żeby dalej realizować wspólne projekty. Wszystkie były ważne, ale nawet podczas pandemii nie zatrzymała ona nas, gdyż podczas tak trudnego okresu dla Wik i dla Łobza wspólnie razem potrafiliśmy zrealizować projekt i wspólnie ten projekt zrealizowaliśmy w tych trudnych czasach, a dzięki temu mamy w Łobzie fajne studio do nagrań. Studio powstało z projektu, który realizowaliśmy wspólnie ze Starostwem Powiatowym w Łobzie i z Orkiestrą Dętą z Wik. Podczas pandemii był to projekt realizowany <clears throat> online. No oczywiście musieliśmy też się spotkać. Były to bardzo trudne czasy. Pamiętam, że nie mogliśmy się tak dostosować do terminów ze względu na to, że ciągle były zamykane te wizyty. W ostatnim dniu dosłownie udało mi się dotrzeć do Wik na ich próbę, która też była realizowana w trudnych warunkach, bo na dużej sali gimnastycznej, gdzie instrumenty na roztrąbach musiały mieć odpowiednie zabezpieczenia, muzycy również musieli chodzić w maskach, ale udało się to zrobić i dzięki temu mamy to, że ten projekt nam się udał. No początki były bardzo ciekawe, bo zajechaliśmy do małej miejscowości do Wik, był to grudzień, 19 grudnia, pamiętam, były to moje urodziny. Spotkaliśmy się z panią burmistrz, spotkaliśmy się również z kapelmistrzem orkiestry, był też tam pan Kazimierz Ilanc, który mieszka, jest Polakiem, był naszym tłumaczem. Z naszej strony pojechały cztery osoby, była pani Ląd, Janicka Ląd, Małgorzata, która była tłumaczem, był wtedy ówczesny burmistrz Ryszard Sola, był również pracownik gminy pan Andrzej Zięba odpowiadający za projekty, no i oczywiście moja osoba. No i zaproponowaliśmy im wspólne projekty. Dla nich to był na początku taki trochę trudny temat, a później z każdym rokiem rozwijało się tak bardzo fajnie, że oni już potem pilnowali terminów, projektów, a wspólnie realizowaliśmy je nie tylko z Niemcami, ale też i z Białorusinami, i z Ukraińcami, a ostatnio oczywiście też z Łotyszami, no bo sytuacja nas wymusiła, żebyśmy zmienili partnera wschodniego i byli to również partnerzy z Łotwy. To, że dzisiaj, kiedy jadę do Rugi, mam bardzo dużo znajomych i ci, którzy rozpoczynali z nami projekty, są dorosłymi ludźmi i podczas naszych koncertów przychodzą, witają się i teraz już praktycznie rzecz biorąc biorą udział w tych projektach ich dzieci.